Nikt tego nie wie, jak ja kocham siebie, o sobie tylko śnię. Nieważne dziewczyny, nieważne przyczyny, ja po prostu kocham się. Na nikogo nie czekam, tylko sobie przyrzekam, z sobą tylko być. Nigdy się nie pokłócę, nigdy się nie porzucę, nie rozdzieli mnie nic. Nigdy z sobą się nie kłócę, nigdy siebie nie porzucę. Całe noce, całe dnie, ja po prostu kocham się. Całe noce, całe dnie, ja po prostu kocham się. Każda dziewczyna ma swego chłopaka, a ja tylko siebie mam. I najlepiej się mam sam ze sobą na sam, z sobą sam na sam. Swoje włosy uczeszę, jeszcze raz się pocieszę, całusa sobie dam. Nie rozdzieli mnie nic, tylko z sobą chcę być, bo ja tylko siebie mam. Nigdy z sobą się nie kłócę, nigdy siebie nie porzucę. Całe noce, całe dnie, ja po prostu kocham się. Całe noce, całe dnie, ja po prostu kocham się. Każda dziewczyna ma swego chłopaka, a ja tylko siebie mam. I najlepiej się mam sam ze sobą na sam, z sobą sam na sam. Swoje włosy uczeszę, jeszcze raz się pocieszę, całusa sobie dam. Nie rozdzieli mnie nic, tylko z sobą chcę być, bo ja tylko siebie mam. Nigdy z sobą się nie kłócę, nigdy siebie nie porzucę. Całe noce, całe dnie, ja po prostu kocham się. Całe noce i całe dnie, ja po prostu kocham się. Wszyscy udają, że kogoś szukają, znajdują, znajdują łzy. Jakiś czas się kochają, potem się porzucają, nie umią sami być. A ja jestem sam i dobrze się mam, o sobie tylko śnię. Nieważne dziewczyny, nieważne przyczyny, po prostu kocham się. Nigdy z sobą się nie kłócę, nigdy siebie nie porzucę. Całe noce, całe dnie, ja po prostu kocham się. Całe noce, całe dnie, ja po prostu kocham się. Całe dnie, ja po prostu kocham się, ja kocham się.